Witajcie widzowie, dzisiaj pokażę wam trailer Security Breach Ruin D L C. Dzisiaj wam pokażę aż dwa, żeby się zobaczyli, jak to będzie w Ruin D L C. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję, na pewno wam wyjdzie. Nie, chyba nie możecie się doczekać, kiedy do, kiedy, kiedy będzie już, bo ja wiem, kiedy będzie, ale nie mogę wam powiedzieć, kiedy będzie ten Five Nights, Five Nights at Freddy's Security Breach Ruin D L C. Tak więc oglądniemy sobie dwa trailery po polsku i po angielsku. Będą takie same. Ale może najpierw, no, oglądnimy najpierw ten polski. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Tak jak zwykle. No i zaraz rozpoczynamy. No i zaczynamy. O. O, kto, co?
Kasiu, mam nadzieję, że odbierzesz tą wiadomość.
Ale jaką wiadomość? Pytam się, jaką wiadomość, bo ja nie rozumiem. Jaką wiadomość on ma tu odebrać? Jaką wiadomość? Bo będziemy jakąś dziewczyną, czy co w tej grze? Nie rozumiem. Bo...
Utknąłem. Tutaj, w Pizzaplexie.
No to masz problem. No to masz problem. Sam nie może się wydostać? Sam nie może się wydostać? No właśnie. Czy Gregory sam nie może się wydostać?
Tym, co z niego pozostało. Nie
A co z niego pozostało? Aj, bo mam jeszcze jeden sekret dla was. To to zobaczycie.
mam czasu na wyjaśnienia, co tu robię.
No, mógłbyś wyjaśnić. Mógłbyś wyjaśnić. Byłby wtedy łatwiej. Byłby wtedy łatwiej, gdybyś wyjaśnił, co, co on tu robi.
Ale musisz mi pomóc.
O. I widzicie? Czekaj, cofnę wam. Patrzcie.
Co to już wysiadło?
Mm. Mm, nie.
Nie?
I zobaczcie, tutaj napisane na tych skrzynkach, wcześniej widziałem, że na skrzynkach jest napisane Parts and Service. Tak gdzie naprawiliśmy Freddy'ego w pierwszej części. Parts and Service, czyli będziemy chodzić też po Parts and Service.
Pomóc. Uratuj mnie, Kasiu.
Jezu, jak będzie tak ciemno, to, ja, to chyba nigdy nie, nikt w tej grze nie będzie widział, co tutaj trzeba. Nikt nie będzie wiedział, gdzie, gdzie iść.
Co tu robisz?
Proszę.
Hmm.
Tu na dole jest tak ciemno.
Do... Gdzie są twoje rzeczy? Latarka i ten... Nie pamiętam, jak się ten laser i ten... Kamera, Fr... Freddy kamera.
O, Roxy! Roxy powróciła, widzowie, widzicie? Będziemy mieć jakieś walkie-talkie. O, endoszkielety będą. Chica. Chica trochę się pozmieniała, no po tej głowie, po tej... Po tym wydarzeniu, po tym zniszczeniu po niej w pierwszej części. No ale Freddy Fazbear Mega Pizzaplex, no upadła zniszczeniu i to, ale jeszcze przeżyła. Nie wiem, no jak? Co? O, Roxy, kamery! O, a to co, będziemy ładować?
Nogi.
O Jezu. Czy to jest Monty? Ej, bo ja nie wiem, czy to będzie Monty, czy nie. Monty chyba będzie bardziej zniszczony, no chyba, że to on będzie to. O, będziemy na minigolfie. Będziemy na minigolfie i chyba będziemy chodzić też wentami. I to chyba kilka razy, albo nie wiem. O, chyba będzie walka z Montym, to chyba jest tylko jumpscare. Tak, to jest jumpscare. A te, a ta Chica czemu tak rusza po tym taśmie? Dobra. Tutaj chyba będzie Freddy. Freddy też będzie nas jakby to na nas atakował. Roxy! Co? Ej, czemu? Czekaj, czekaj, co tu się stało? Czemu ten połączony z Moondropem? Eee, to jest niewytłumaczalne chyba. To jest niewytłumaczalne. No wow, pom... Ej, czy to jest Bonnie? Ale zakładamy maskę Wani i widzimy wszystko. Jest ciemno, ale widzimy wszystko. I zobaczcie teraz, kiedy będzie Ruin i...
Jeszcze się nie poddawaj.
No, na pewno. Lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Widzicie? Lipiec. W lipcu, w lipcu będziemy mieć. Dobra, jednak chyba będziemy tylko jedno oglądać. Dobra, widzowie, to by było tylko na tyle. Dziękuję za oglądanie, a tu już na razie.